Tydzień Bibliotek w Miejskiej Książnicy rozpoczął się od Dnia Bibliotekarza. Z tej okazji odbył się specjalny koncert z muzycznymi życzeniami.
Udało się bardzo interesujące spotkania przygotować w ramach Tygodnia Bibliotek 2020. To były oczywiście wydarzenia online ze względu na panującą sytuację, natomiast rozgrywały się w czasie nietypowym, ale też bardzo ciekawym, że tak powiem, haśle Tygodnia Bibliotek, albowiem Zasmakuj w bibliotece. I też staraliśmy się przez ten tydzień od 8 do 15 maja zaserwować Państwu różnego rodzaju potrawy, potrawy duchowe, strawę duchową, różnorodną. Mam nadzieję, że wszyscy z Państwa odnaleźliście swoje smaki dla siebie. No cóż zadziało się, a mianowicie jak tradycyjnie zaczęliśmy 8 maja, to przypomnę, Dzień Bibliotekarza i Bibliotek. To święto w jakiś sposób chcieliśmy, w jakiś szczególny sposób chcieliśmy podkreślić. Przygotowaliśmy z archiwum biblioteki taki przepiękny występ, a właściwie piosenkę dedykowaną bibliotekarzom, a wykonaną przez chór Powiatowego Młodzieżowego Domu Kultury i Sportu w Wieluniu. Oba chóry tak naprawdę, bo również chór Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Wieluniu. Tak jak mówię, była to specjalna muzyczna dedykacja dla bibliotekarzy, którą można było wysłuchać na naszym Facebooku.
Ciekawym pomysłem z humorem okazał się wirtualny spacer po bibliotece, który cieszył się dużym zainteresowaniem wśród czytelników.
To był taki pomysł na pokazanie placówki, która działa przy szczególnych procedurach bezpieczeństwa, ale też chcieliśmy poprzez ten film pokazać, jak funkcjonuje w ogóle biblioteka, jak wygląda droga książki od zakupu poprzez wprowadzenie tej książki i jej udostępnienie. Pokazaliśmy pracę poszczególnych działów, tak jak mówię, w szczególnych warunkach, bo trochę w innej scenerii. Przypomnę, że nie wszystkie działy w bibliotece mogą funkcjonować, więc chociażby czytelnia biblioteki była miejscem pustym, a pozostałe działy też w szczególnych warunkach funkcjonujące. Myślę, że zaprezentowały się Państwu w taki interesujący sposób.
W menu Zasmakuj w bibliotece znalazło się również czytanie bajek dla dzieci oraz spotkanie dyskusyjnego klubu książki.
Bajeczki dla najmłodszych naszych czytelników czytali radni Rady Miejskiej, ale czytali też pracownicy biblioteki. Myślę, że to był taki ciekawy czas. Spotkały się te bajeczki naprawdę z takim bardzo pozytywnym oddźwiękiem. Sporo osób je polubiło. One nawiązywały zarówno do klasyki literatury polskiej, jak i również utworów bardziej współczesnych. No cóż jeszcze? Mieliśmy oczywiście kontynuację naszych spotkań dyskusyjnego klubu książki. To już 60. spotkanie tego typu. I znowu szczególne uwarunkowania, a więc maseczki w okrojonym składzie, było nas mniej.
Bo takie są przepisy. Przypomnę, że w bibliotece jednorazowo może przebywać 6 czytelników, stąd te ograniczenia. Rozmawialiśmy o książce Moniki Schneiderman, Fałszerze pieprzu. To taka historia rodzinna, a właściwie historię dwóch rodzin, żydowskiej, polskiej.
Tydzień Bibliotek zakończył się rozstrzygnięciem konkursu Book Talking na najciekawszą mówioną recenzję książki. Na dłuższą relację z Tygodnia Bibliotek zapraszamy do kulturalnego tematu tygodnia.